Uruchomiłeś jedną kampanię, współpracowałeś z jedną agencją marketingową i uważasz, że marketing nie działa. Niestety, marketing działa, przemyślany marketing. Marketing, za którym idzie strategia reklamowa. Musisz być przygotowany przed rozpoczęciem marketingu. Musisz wiedzieć, co kiedy będziesz robił. Zobacz, założyłem sobie, że przez okrągły rok, 365 dni, będę wypuszczał rolki. Mam cel marketingowy w tych rolkach. Chcę promować swoje usługi. Jako że moje usługi są stricte powiązane z tym, co mówię, tak? Jakie porady daję, czasami wetknę. Na przykład skorzystaj z mojego narzędzia AI, które ma przygotowane gotowe prompty i szablony, w których czaty są przygotowane do odpowiednich rzeczy. Na przykład masz problem z opisami produktów. Wchodzisz na stronę WBox AI, logujesz się, włączasz darmowy pakiet, 0 zł, chłopaku, przechodzisz do AI Chat, masz tam zakładkę specjalista do opisów produktów, klikasz, wklejasz mu obecny opis, otrzymasz informację, co w tym opisie jest źle, co należy poprawić i poprawiony opis gotowy do wklejenia na twoją stronę. Oczywiście przed wklejeniem sprawdź, czy w tym opisie jest wszystko poprawnie. Ale te opisy rankują, są dobrze przygotowane pod sprzedaż. Zobaczysz sam, że konwersja ci urośnie. Więc nie bądź wujek, obserwuj, fruć i działaj.